A dziękuję, dziękuję, z grzeczności nie zaprzeczę. O, Grażynka, zobacz, kto nas odwiedził. Tomeczek.
Tomeczek?
No nasz wuefista, nie poznajesz?
Nie poznaję to ja ciebie w tym momencie.
Ale o co ci chodzi?
Chciałabym ci przypomnieć tylko, że to jest pokój nauczycielski.
No i?
No jak sama nazwa wskazuje, jest on dla nauczycieli.
Przecież wszyscy tutaj jesteśmy nauczycielami.
No ja uczę polskiego, Tomasz uczy WF-u, a ty hipokryzji?
Grażyno!
Jak wino uderzasz do głowy.
Słucham? Za twoich czasów nie uczyłeś się w szkole hipokryzji.
Według Brydzi, mój drogi, ty się w szkole niczego nie uczyłeś, no i dlatego zostałeś WF-istą.
To jest wypowiedź wyrwana z kontekstu.
A no faktycznie, bo kontekst był taki, że Brydzia śmiała się z WF-istów, że to nie są nauczyciele.
Nieprawda.
Prawda, mówiłaś tak?
Ale się nie śmiałam, Grażyna.
Śmiałaś się, Brygida.
Śmiałam to tak powiedzieć, ale byłam wtedy bardzo poważna.